Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa.
Dzień Flagi Państwowej Rzeczypospolitej Polskiej obchodzony jest w Polsce drugiego maja, a jego główną rolą jest popularyzowanie wiedzy o polskiej tożsamości i symbolach narodowych. Barwy widniejące na fladze państwowej są jednym z najważniejszych elementów tożsamości narodowej. Dzien Flagi jest jednym z najmłodszych świąt państwowych, dlatego tym bardziej powinno się go propagować i jak najwięcej o nim mówić. Przecież w każdym z nas bije biało-czerwone serce.
Flaga to płat tkaniny określonego kształtu i określonej barwy, który umocowany do drzewca może zawierać godło, symbole oraz wizerunki. Flaga jest znakiem rozpoznawczym, symbolem państwa lub organizacji, również miast czy jednostek podziału administracyjnego, oddziału wojsk i organizacji politycznych, społecznych, kościelnych, sportowych. Kolory flagi polskiej towarzyszą nierozerwalnie dziejom historycznym naszego narodu, a są nim czerwień, często spotykana może symbolizować przelaną krew w walce w obronie kraju, oraz biel, oznacza ona wodę, a w zakresie wartości duchowych czystość i niepokalanie. Te przyjęte przez Sejm barwy rozpowszechniły się bardzo szybko i towarzyszyły Polakom we wszystkich ważnych wydarzeniach. W styczniu dwa tysiące czwartego roku, dzień drugiego maja, Sejm uchwalił jako Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej. W wielu miastach całego kraju oddano należytą cześć symbolom narodowym. W wielu miastach odbyły się uroczyste wciągnięcia flagi na maszt. Był hymn państwowy. Były okolicznościowe przemówienia.
W chwilach ważnych dla naszego narodu, i tych radosnych, i tych smutnych, miejsce szczególne zajmuje flaga państwowa. W nią, poprzez barwy narodowe biel i czerwień, wpisane jest bowiem to, co dla Polaków najcenniejsze: honor, godność, prawość i miłość do ojczyzny nawet za cenę życia. Dzisiaj, kiedy uroczyście obchodzimy Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej, możemy wspólnie oddać cześć symbolowi naszej tożsamości narodowej i państwowości oraz publicznie wyrazić szacunek i wierność Polsce.
Były rozdawane flagi.
Było uroczyście i podniośle. W Kraśniku władze niestety zapomniały o święcie flagi i poza wywieszeniem flag na budynkach użyteczności publicznej i latarniach nie zorganizowały zupełnie nic. A przecież wzorem lat ubiegłych, ewentualnie wzorem innych miast, można było rozdawać mieszkańcom flagi, zorganizować przemarsz, czy chociażby, a może przede wszystkim przy dźwiękach hymnu państwowego wciągnąć flagę na maszt.
Witam uczestników dzisiejszej uroczystości, wśród których są
Na maszt ten na rynku, czy chociażby ten przed Urzędem Miasta Kraśnik. Bo jak pisał Stanisław Rybka, twa flaga dumnie niech powiewa, wolność i sławę niosąc w świat.